Witam Państwa bardzo serdecznie na oficjalnej stronie drugiej Międzynarodowej Konferencji Naukowej Zdrowie Psychiczne ludzi biznesu. Podczas nadchodzącej konferencji podjęte zostaną tematy z zakresu psychologii biznesu, a więc kwestie związane między innymi z psychologicznymi aspektami zarządzania, budowaniem zespołu na bazie indywidualnych cech pracowników oraz wpływu ich osobowości na funkcjonowanie zespołu. Omówiony zostanie także wpływ pracy na seksualność ludzi biznesu. Na koniec konferencji zapraszamy do wzięcia udziału w warsztatach praktycznych. Wśród zaproszonych gości znajdą się eksperci z kraju i zagranicy, którzy zaprezentują swoją wiedzę i doświadczenie z różnych dziedzin medycyny. W imieniu ProSalutem jeszcze raz serdecznie Państwa zapraszam do udziału w konferencji, która odbędzie się w sobotę dwudziestego drugiego października dwa tysiące szesnastego roku w Warszawie.